Jak powiedzieć klientce o podwyżce ceny i nie dostać zawału ze strachu? Dużo stylistek boi się tego momentu. Masz stałą klientkę, lubicie się, wszystko gra, ale wiesz, że to właśnie czas podnieść cenę. I wtedy pojawia się strach. Bo co, jeśli zrobi wielkie oczy i powie, chyba już pani się w głowie poprzewracało? Albo za co ta podwyżka? Znam to, ale prawda jest taka, że takie teksty najczęściej słyszymy właśnie od osób, które nigdy nie prowadziły swojej działalności. Nie wiedzą, ile kosztuje podnajem, ZUS, podatki, szkolenia, dobre materiały i jak w ogóle wygląda inflacja. Więc jak powiedzieć o podwyżce bez stresu? Sposób pierwszy: napisz z wyprzedzeniem. Zamiast mówić o tym na żywo, napisz po prostu taką wiadomość dzień lub dwa przed wizytą. Nie musisz się tłumaczyć, ale jeśli chcesz zadziałać psychologią, to dodaj jedno słowo bo. Dlaczego? Przeczytasz w opisie. I sposobem drugim jest po wizycie. Jeśli nie chcesz psuć atmosfery tuż przed. A co z nowymi klientkami? Tutaj nie polecam kombinować. Jeśli dzisiaj dostałeś pytanie o cennik, to wysyłasz nowy. Dzięki temu, jeśli ktoś ze stałych klientek zrezygnuje, to od razu masz nową. I to już w nowej cenie. Nie zarabiasz mniej przez kolejne dwa miesiące, bo tak już masz wypełniony grafik. Podnoszenie cen nie musi być stresem. To jest naturalny element prowadzenia działalności. Masz prawo się rozwijać, masz prawo chcieć zarabiać więcej. I jeśli robisz to z klasą, to większość klientek to uszanuje. Daj znać w komentarzu, jak ty informujesz swoje klientki o podwyżce. Wysyłasz es em es a, mówisz o tym bezpośrednio na wizycie, czy masz na to inny sposób?